Wszyscy znają Banksy'ego, ale nikt nie wie, kim on jest. Jego prace są rozpoznawalne na całym świecie, lecz tożsamość artysty do tej pory pozostaje nieznana. Banksy używa murów, aby wyrazić swoje myśli, prowokować, dzielić się miłością. Anonimowym głosem przypomina nam o tym, co najważniejsze, o takich rzeczach jak sprawiedliwość, wolność, pokój. Naturalnym środowiskiem prac Banksy'ego jest ulica. Aby zobaczyć wszystkie jego prace, trzeba by zjechać niemalże cały świat. Wystawa w Aura Centrum Olsztyna daje możliwość podziwiać i kontemplować jego twórczość w jednym miejscu, bez konieczności podróżowania. Na wystawie zobaczymy oprócz najbardziej znanych dzieł, takich jak Dziewczynka z balonikiem lub Pulp Fiction, pierwsze na świecie rekonstrukcje jego najnowszych murali, czyli murali w Ukrainie. Prezentuje on młodą gimnastyczkę wykonującą stanie na rękach na betonowym gruzie. Zobaczymy tutaj słynną ławkę z Birmingham, która służyła bezdomnym jako nocleg, a do której Banksy domalował renifery, czyniąc z tego niemalże bajkową kompozycję, zwracając uwagę na problem bezdomności w Anglii i na świecie. Banksy nie tworzy sztuki tylko dla sztuki. Tam zawsze o coś chodzi, tam zawsze jest jakiś przekaz. I na tym powinna polegać prawdziwa sztuka XXI wieku. Sztuka jest zawsze blisko człowieka.